Roztwory miały sto gramów, znajdowało się w nich dziesięć procent masowych, czyli dziesięć gramów substancji stałych, więc rozpuszczalnik, czyli woda, stanowiła różnicę z tego, czyli dziewięćdziesiąt gramów. Mamy podane, ile tutaj rozpuszcza się substancji na sto gramów wody, to przeliczmy sobie, ile rozpuszcza się na dziewięćdziesiąt. Dla B A C L dwa trzydzieści dwa i dwie dziesiąte grama, dla K C L trzydzieści i sześć dziesiątych grama i dla N A dwa S O cztery siedemnaście i trzy dziesiąte grama. Oprócz tych dziesięciu gramów, które znajdują się tutaj w roztworze, dodano jeszcze dziesięć gramów, czyli nie jesteśmy w stanie rozpuścić całego siarczanu sodu, bo jest w stanie się go rozpuścić tylko siedemnaście i trzy dziesiąte grama, a nie dwadzieścia, więc pozostałe dwa i siedem dziesiątych grama będzie nierozpuszczone. Pozostałe roztwory będą jak najbardziej klarowne. W obliczeniu stężenia roztworu ze zlewki czwartej wystarczy, że sobie podsumujemy to, co mieliśmy do tej pory. dziesięć gramów substancji stałej z roztworu plus dziesięć gramów dosypanej substancji stałej jako masa substancji, a dzielimy to sobie przez masę tego roztworu, który tutaj mieliśmy na początku, i do tego dodajemy masę tego, co dosypaliśmy. Całość razy sto procent daje nam to